Cześć widzowie, z tej strony oczywiście G R Marchocice, jakby nie było we własnej osobie. Mianowicie wszystko jest dobrze u mnie, do szkoły chodzę. Ja nie wiem czemu jak chodzi o dziewczyny, to czemu dużo dziewczyn po prostu ucieka ode mnie. Rolnik powinny się cieszyć, że rolnik ma, że, że chce być rolnikiem, tak jak jego dziadek, z pokolenia na pokolenie. A to nie, bo on śmierdzi, bo te... Bo one się boją roboty. To albo są dziewczyny, albo są puste lalki, no. A ja znam takie porządne dziewczyny, że nie są pustymi lalkami, niektóre, no. A odkąd żyję osiemnaście lat, to poznałem dużo dziewczyn. I niektóre to takie puste, że nawet nic do niej nie dociera, nie? Także widzicie widzowie, dzisiaj sobie ta chcę potalerzować, skończyć przynajmniej i działkę w talerzowaniu. Chcę to pokończyć wszystko, stalerzować i mieć spokój, dlatego że no dobrze by było, żebym miał już wszystko stalerzowane. Chcę to sobie potalerzować wszystko, wiecie widzowie. Yy, dlatego dzisiaj będzie nie za długi odcineczek. Co prawda może z dziesięć dwanaście minut tylko. Bo tak jak mówiłem, chcę przejść do jakiejś innej gry. No bo w końcu mogę sobie gry pobierać. Na pewno na moim kanale się pojawi też Minecraft. Minecraft się pojawi. Nie wiem, może w C S K się pod szkole jeszcze, to będę sobie w C S K nagrywał, zobaczymy. Bo chcę dużo filmów nagrywać na moim kanale, nie ukrywam, bo naprawdę widzę, że naprawdę wyświetlenia robicie znakomite. Bo wyświetlenia są dobre, z których się bardzo cieszę, dziękuję wam za to. W piątek możliwe, że znowu odpalimy live'ika. Także no. Także. Także no.
Także widzicie widzowie, tak to wygląda. Także widzicie widzowie, dzisiaj to mówiłem, tak jak mówiłem, będzie krótki odcinek. Komputer, tak jak e, mówiłem, komputer mam w końcu złożony. Złożyliśmy go wczoraj, dopiero wczoraj. No bo informatyk dopiero w poniedziałek wrócił rano, więc no tam od siebie, od rodziny, więc także. Jak chodzi o komputer, to mam większość rzeczy już na maksa, yy, na maksa pomontowane. Także no większość mam już na maksa pomontowanych tych rzeczy. Także widzicie widzowie, to, to chociaż tyle. Że jak było trochę kasy, to się wydało. Teraz oczywiście będę chciał kupić sobie kamerę. No i aparat, no nie. No oczywiście aparat będę chciał kupić taki. Ach, no. Wiadomo, jaki aparat, taki, żeby można było. Także widzicie widzowie, to tak to wygląda, no. A widzowie, tak jak widzicie, to tak jest, no. Co ja wam będę inaczej mówił, że inaczej jest, jak nie ma inaczej, no. Tutaj jeszcze kawałeczki. No, nie mam dużo. Jest trochę pola, przyznaję się, że mamy tego pola łopanie, Matku Chryste, ale jest pola. Mamy, mamy naszą uprawiać, nie narzekamy. Spokojnie. Także widzicie widzowie, lecimy sobie ładnie. Lecimy sobie oczywiście ładnie. Tak żeby nie było. Talerzujemy bogatości na bogatości. No i co widzowie? Się talerzuje. Co tutaj mogę więcej wam powiedzieć? Talerzujemy.
Nie mam dużo hektarów, to zostało mi w sumie do, do, do trzy pola do tego, do talerzowania, także nie, nie, nie narzekam, nie? Co będziemy narzekać? Także widzicie widzowie, my sobie elegancko lecimy. Także widzicie. Widzicie widzowie, jak tutaj jak tutaj elegancko robimy. Robimy sobie elegancko. Ta widzowie. Ta widzowie. Mianowicie słuchajcie, już wam mówię. To tak wygląda. Chcę sobie tutaj potalerzować to. Dla was krótki odcinek wypuszczę. Potrzebuję dzisiaj taki krótki odcineczek dla was z tego nagrać, bo będzie następna inna gra, może nawet dwie, trzy gry lecą dzisiaj na kanał. Zobaczymy, jak tam się czasowo wyrobię, bo jest za chwilę będzie dwudziesta. Także zobaczymy. Także no. Będzie, tak jak powiedziałem, będzie dużo vlogów w tym roku. Pojeżdżę, popytam, bo zapytam się, czy będę mógł ponagrywać. Na pewno będę chciał z panem, z panem kolegą mojego dziadka nagrać, bo pan ma fajną trzydziestkę. I to jest, z tego co mi się wydaje, to jest chyba ostatni, czy jeden z pierwszych egzemplarzy trzydziestki, co on ma. Albo, albo, albo to jest też M K, nie, nie, nie dam sobie głowy uciąć. Będzie bardzo dużo filmów z trzydziestkami związanymi, ze sześćdziesiątkami, ściapkami. Jeden, nawet będzie z dwadzieścia pięć, z trzysta osiemdziesiątką piątką. Będę tak jeździł do gospodarzy i się pytał, czy mogę ponagrywać. Także to. Także, także to. Także widzicie widzowie, jak tutaj to wygląda. My chcemy oczywiście to stalerzować. E.
Także widzowie, w tym odcinku to by było wiadomo na tyle. Przepraszam oczywiście widzowie, że to taki krótki odcineczek, ale tak jak mówiłem, muszę się do szkoły spakować. Ym, muszę coś jeszcze zrobić, ogarnąć kolejną grę, którą mogę nagrać dzisiaj dla was, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Łapkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Jak ktoś jest nowy na kanale, wiem, że ogląda mnie większość, a nie subskrybuje, niech zasubskrybuje, bo YouTube strasznie ścina zasięgi takim małym twórcom jak ja, więc trzymajcie się, do zobaczenia.